Chcieliśmy podsumować to, co zdarzyło się w onkologii w ciągu tego minionego roku 2019. A zdarzyło się naprawdę dużo.
Wielki sukces był we wrześniu dodatkowych terapii na raka piersi. Wzmocniliśmy bardzo mocno program chłoniaków złośliwych poprzez wprowadzenie leku Gazyvaro we wszystkich liniach. I kolejna rzecz to jest rak płuca, gdzie kolejna opcja terapeutyczna dla części pacjentów, kolejny lek, już trzeci, Zykadia.
Rok 2019 dla nas, dla klinicystów, ale przede wszystkim dla pacjentów to jednak wymierny sukces w wielu obszarach i wielu rozpoznaniach, bo otrzymaliśmy szeroki wachlarz cząsteczek, możliwości kwalifikowania pacjentów w wielu rozpoznaniach.
Onkologia to również istotne zmiany organizacyjne, systemowe, inwestycyjne. Tak naprawdę zapoczątkowaliśmy w 2018 roku tą reformę polskiej onkologii, zmiany w polskiej onkologii i co więcej, mamy wsparcie na najwyższych szczytach władzy. Rozpoczęło się to od expose pana premiera Mateusza Morawieckiego, który w bardzo silnym stopniu wskazał właśnie ten kierunek. Narodowa Strategia Onkologiczna, którą skierowaliśmy do konsultacji nie dalej jak 2-3 tygodnie temu, to inicjatywa prezydencka. To fundament, to filar tak naprawdę pewnych zmian w onkologii, które chcemy realizować przez 10 kolejnych lat.
Od wielu lat, kiedy działam na rzecz pacjentów, nie było czegoś takiego roku i takiej sytuacji, gdzie jesteśmy zapraszani. Ja osobiście mam zaszczyt uczestniczyć w Krajowej Radzie Onkologii czy w Narodowej Strategii Onkologicznej. To jest niesamowite zaufanie do nas i możliwość pokazania oddolnie tych problemów, o które my, pacjenci, nadal się spotykamy, ale chcę naprawdę powiedzieć, że nasze propozycje, wnioski są brane pod uwagę.